Siódmy dzień oazy to odkrycie tajemnicy, czy przypomnienie, czy uświadomienie sobie właśnie tajemnicy życiodajnej obecności Ducha Świętego w nas, który tutaj w Ewangelii jest wyrażony właśnie przez tą wodę żywą, która nigdy się nie wyczerpuje. Żyję od wielu lat w Irlandii. Nie mamy tam dobrych wakacji i lubię być choć na chwilę w Polsce na wakacje i takim dla mnie symbolem wakacji w Polsce to jest, jak jest ciepło, siedzę sobie i piję lemoniadę. To jest dla mnie symbol wakacji. Teraz chodzę cały czas tam do Marysi i zamawiam żółtą albo grejpfrutową lemoniadę i sobie piję z rurki. I to jest fajne uczucie, ale ono się kończy. Potem zostają tylko wspomnienia. Nie ugasi mnie to wspomnienie tej chłodnej lemoniady w gorący dzień, właśnie kiedy wrócę do mojej pięknej, ale nieco chłodnej i deszczowej często Irlandii. I mówię o tym dlatego, że to jest właśnie to doświadczenie, o którym w sposób naturalny mówi Samarytanka. Chodzi po wodę, tak, ale Jezus mówi, chodzi o inną wodę. Nie chodzi tylko o zmysłowe doświadczenie czegoś na chwilę. Chodzi o duchową rzeczywistość. I usłyszeliśmy właśnie w pierwszym czytaniu ten moment z Księgi Wyjścia, kiedy to Izrael właśnie zaczął się burzyć, bo doświadczył braku wody do picia i wytrysnęła woda ze skały. Massa i Meriba, ponieważ tutaj kłócili się synowie izraelscy i wystawali Pana na próbę. Jeżeli zdecydujecie się kontynuować formację w ruchu Światło Życie i pojedziecie na drugi stopień Oazy Nowego Życia, to dużo głębiej przeżyjecie te tajemnice, które są wyrażone właśnie w Księdze Wyjścia jako obraz naszego życia chrześcijańskiego, drogi ku wyjściu. One tutaj na tym pierwszym stopniu nam są sygnalizowane nieco inaczej, jakie takie pierwsze doświadczenie. Wytrysnęła woda ze skały, a my mówimy o dniu ubiczowania. Wytrysnęła krew z Chrystusa, nie ze skały, to już nie laska Mojżesza, ale bicz żołnierza, a w końcu jego włócznia przebiła jego bok.
Jak powie nam Kościół w jednej ze swoich pięknych modlitw zwanych prefacją na właśnie uroczystość Serca Jezusowego, z jego boku wytrysnęła krew i woda i tam wzięły początek sakramenty Kościoła. Właśnie to już nie woda ze skały, ale krew i woda z serca Chrystusa daje nam życie. To jest też moment uświadamiający, że z przebitego serca Chrystusa Duch Święty przychodzi. Także dar Jego obecności, dar tego, co nazywamy chrztu w Duchu Świętym. Niektórzy może zwrócili uwagę na krzyżyk, który noszę. On właśnie to wyraża. Krzyżyk, teraz go nie widzicie, bo mam ornat, <laughs> ale się możecie kiedyś przypatrzyć. Ten właśnie taki jest znak tego krzyża, że z przebitego serca Chrystusa wypływa dar Ducha Świętego. Veni Sancte Spiritus, właśnie z przebitego boku wypływa dar Ducha Świętego. I dzisiejszy dzień jest dla mnie i dla Ciebie wezwaniem, aby uświadomić sobie obecność Ducha Świętego. Myślę, że w obecnym czasie, trochę o tym będzie w spotkaniach w grupie, osoba Ducha Świętego nie jest aż taka tajemnicza jak dla poprzednich pokoleń wierzących, gdzie rzeczywiście musiało nastąpić dopiero pewne takie przebudzenie, którego Duch Święty chciał. Ale znów musimy odkrywać tą rzeczywistość. Nie redukować jej tylko do też przeżyć natury takiej emocjonalnej, ale właśnie chodzi o wiarę w Jego obecność, o wiarę do prowadzenia życia w Duchu Świętym. To jest też pytanie o moją relację do Ducha Świętego. To jeszcze wróci dziś, jutro, w 12 dniu. Jak przeżywam swoją obecność, w swoim życiu obecność Ducha Świętego. Tak właśnie. On we mnie jest, jeżeli ja przychodzę do Jezusa, jeśli w Niego wierzę, to On już jest obecny, ale także my jako chrześcijanie, a oaza jest po to, aby prowadzić nas do dojrzałości chrześcijańskiej, chcemy nie ruszać po omacku, tylko wiedzieć, gdzie jest moje źródło. Nie? Czy znasz dar Boży? Czy wiesz, gdzie szukasz? Nie? Czy wiesz, gdzie jest moc dla twojego życia? Moc życia chrześcijańskiego i przemiany życia, o tym będzie jutro. Dziś też trochę będzie sygnalizowane. Nie bierze się tylko z dobrych pragnień. Nie bierze się z tego, że nie wiem, ja chciałem być po prostu trochę lepszym człowiekiem. Nie bierze się nawet z moich wysiłków. One mają rolę, ale nie mają mocy. To jest bardzo ważne, żeby to... One mają pewną rolę w moim życiu, ale one same z siebie nie mają mocy zmiany mnie.
Wzrost w życiu wiary, wzrost nie tyle też w cnotach, ale w ogóle w takiej mocy jest tylko dzięki Duchowi Świętemu. I czasem można zobaczyć ludzi, którzy krótko są na drodze wiary, a bardzo szybko rosną. Skąd się to bierze? Bo są otwarci na Ducha. Prowadzą, dają się prowadzić Duchowi. I On znajduje w nich upodobanie. Znaczy w każdym chce znaleźć upodobanie, ale właśnie od nas zależy, czy ja tego Ducha będę właśnie wzywał. Z serca Chrystusowego, już nie ze skały, rozlewa się na mnie dar Ducha Świętego. Nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego. Nie w naparstku, nie kropelka. Rozlana przez Ducha Świętego, który został nam dany. Właśnie Chrystus zgodził się ponieść śmierć. I tak jak będę cały czas podkreślał, i to może wam pomóc przeżyć kolejny Wielki Post w waszym życiu, jak wam Pan Bóg da. W Wielkim Poście nie chodzi tylko o to, aby przez te kilka tygodni po prostu popłakać nad Panem Jezusem, jak go bolało, tylko żeby rozumieć, po co Jezus cierpiał, abym ja miał życie. Jakie z tego jest dla mnie duchowa konsekwencja. Te emocje mogą tylko pomóc, ale jak się zatrzymamy tylko na emocjonalnym wymiarze śmierci Pana Jezusa, to nie wiemy, po co to jest. Nie? To nie chodzi, żeby się tylko politować nad Jego cierpieniem, samo z siebie emocjonalne. To nas jeszcze nie zmienia. Może nas przygotować. Właśnie, daj mi się napić. Jeżeli przyjmiesz ducha, nieważne, czy będziesz przeżywał dary w sposób emocjonalny, czy nawet epifanijny, chociaż możesz je otrzymać, nie? Nie należy się ich bać, bo duch jest wolny w działaniu. Wiemy, że tak było w początkach właśnie, kiedy ruch Światło Życia przeżywał taki rok, w 75 roku, odnowa w Duchu Świętym. Wtedy rzeczywiście młodzi oazowicze w sposób niespodziewany otrzymali dary epifanijne i potem przyjechali do księdza Blachińskiego tu do Krościenka i u nich wypytywał, o co chodzi. I potem im mówił to. Ta konferencja była w Irlandii, w Dublinie. Tu właśnie, jeżeli otrzymaliście dary, tak, on nie wątpił, że tak może być, że Duch Święty w swojej wolności może młodym ludziom dać dary mocne, to nie otrzymaliście ich dla siebie. Nie, otrzymaliście charyzmaty, żeby służyć. Nie? Jeżeli odkrywasz w swoim życiu moc Ducha Świętego, to nie po to, żeby zobaczyć, ale ja jestem duchowy. <laughs> Nie tak jak oni, że tylko różaniec odmawiają. Nie, jeżeli otrzymujesz moc Ducha Świętego, to żeby służyć, żeby napełniać właśnie.
Napełniać świat darami Ducha Świętego. Właśnie Ty masz być tym, który rozlewa woń. Ale dzisiaj musisz wracać do źródła. Musisz wiedzieć, czy wiesz, gdzie jest źródło. Czy go doświadczyłeś. Czy chcesz go doświadczyć. Czy chcesz, żeby z ciebie popłynęły rzeki wody żywej. My tak często w tym tysiącleciu, w Biblii Tysiąclecia strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza, ale niektóre tłumaczenia mówią rzeki wody żywej. To jest różnica. Strumyk to jest, ale rzeka to jest rzeka. Tak? Rzeka wody żywej popłynie z naszego wnętrza. Nie dlatego, żeby się ucieszyć, jacy to jesteśmy mega, bo tylko Bóg jest mega, już tak mówiąc językiem współczesnym. On tylko nas używa. Nie? Daje też dary ludziom grzesznym, nie? Dary, które otrzymujemy od Ducha Świętego, nie są w nagrodę za ładne sprawowanie. On po prostu nam nie patrzy na słabość ludzką, tylko daje, bo przez nas chce. Właśnie, jeżeli jesteśmy świątynią Ducha Świętego, no to właśnie Bóg przebywa pośród nas. Chwała Boża przez nas innym jest objawiana. Tak jest nasze powołanie. Odkryjemy to w najbliższych dniach, że mamy świecić. Nie? My nie jesteśmy chrześcijanami, bo chcemy być doskonali etycznie pośród tych wszystkich grzeszników. Chcemy żyć święcie, aby świecić, aby napełniać świat darami Ducha Świętego, aby służyć, aby przez nas Duch Święty innym się udzielał. Ojciec Blachnicki też to podkreślał. Taka jest też jego rola, taka jest też rola modlitwy, kiedy na przykład wkładamy ręce, modlimy się za kogoś. Właśnie, bo Duch Święty chce posługiwać się nami, aby do innych przychodzić. Jest ta tajemnica. Dlaczego? No przecież jesteśmy, Chrystus modli się w nas, jesteśmy świątynią Ducha Świętego. To są bardzo święte rzeczywistości. Jesteśmy bardziej realni niż budynek kościoła. Nie? My często w życiu chrześcijańskim mamy oczywiście szanować świątynię, tą z kamieni. Może kiedyś was nauczy was Stanisław pieśni Kościół to nie tylko dom z kamieni i złota. <laughs> To jest serc wspólnota, tak? Że ważniejszy jesteś ty dla Boga niż kamienie. Ja żyję w Irlandii, tam jest 1000 różnych ruin klasztorów, małych kościołów. One odegrały swoją rolę, tak? Teraz są po prostu ruinki tam sprzed 1000 lat. Natomiast ty jesteś żywy, tak? Żywy i ty jesteś tą świątynią, ty jesteś tym miejscem, gdzie chwała Boża chce się właśnie w tym świecie, gdzie jest ciemno, gdzie jest źle, gdzie jest nienawiść, gdzie jest podział, właśnie jawicie się jako źródła światła w świecie. Więc dzisiaj przyjmij ten dar. Proś Ducha przez ten czas oazy, aby cię napełniał, aby się w tobie rozgościł, aby wypłynęły z twojego wnętrza rzeki wody żywej.